Znowu ten cholerny sen.
空城 城太郎、じゅうななさい、身長ひゃく きゅうじゅうごセンチ。
Jotaro Kujo. Lat siedemnaście, metr sto dziewięćdziesiąt siedem. Jego ojcem jest japoński muzyk jazzowy, aktualnie na trasie koncertowej za granicą.
父親は 日本人で ジャズミュージシャン。現在 演奏旅行中で海外。イギリス系アメリカ人の母親が毎日やってきては 説得に当 た っているよう。
Brytyjsko-amerykańska matka odwiedza chłopaka codziennie, by nakłonić go do opuszczenia celi.
あ、そ れと、官房 内に持ち込んだものは数知れず。
A i jeszcze jego cela jest zapełniona rzeczami osobistymi. Ratunku. Zabierzcie mnie stąd. Błagam, przenieście mnie gdzie indziej.
ゴロつ きどもとはいえ、はちにん もの男 を病院送りにしたんだぞ。
To byli tylko miejscowi chuligani, a ten wysłał ośmioro z nich do szpitala.
それでも釈 放して やると 言ってい るのに、どう して出ていかないんだ。
Wyraźnie powiedziałem, że może już iść, to dlaczego uparł się i nie wychodzi? Dobrowolnie siedzieć w takim miejscu. Co on próbuje osiągnąć? Pomóżcie mi, on mnie zabije. Diabeł go opętał, wypuśćcie mnie. Proszę, zabierzcie mnie stąd. Niezwykła przygoda Jojo. Wojownicy Gwiazd.
Dobrze słyszeliście. O W A Stardust Crusaders dostanie wersję z lektorem, ale po kolei. Niestety nie mogę jeszcze zrobić prawdziwego dubbingu. Jednak z tym, co mam teraz, mogę już myśleć o czymś poważnym. Stworzenie jednego odcinka powinno zająć około dziesięć godzin. Są tu tylko dwie ścieżki audio, więc nie muszę przejmować się efektami czy muzyką. Mam jednak dla was propozycję. Jest możliwość, żeby odcinki pojawiały się trzy razy w tygodniu. W poniedziałki, środy i piątki. Jeśli miałbym utrzymać takie tempo, chciałbym do końca każdego tygodnia listopada dostawać od was dwieście złotych. To by opłaciło te kilkadziesiąt godzin pracy w tygodniu. Oczywiście każdy wpłacający, niezależnie od kwoty, będzie odpowiednio uhonorowany. Jako akt dobrej woli dołożę do listy płac osoby, które już wcześniej wsparły mój kanał. Do przeczytania jest tylko kilkanaście odcinków, więc na grudzień mielibyście już całość. Pierwszy odcinek dostaniecie promocyjnie już niedługo. Ja na razie znikam. Bywajcie.